Cała gra przeszła. Prawie cała.
On nie jest szkodliwy.
Aha, to tak się te drzwi pojawiają. Okej.
Problem rozwiązany za czwartym razem.
I te dźwięki tam.
Nawet wyjście zbyt dużej ilości wody może być szkodliwe.
Te drzwi się same otwierają.
Uszkodzenia genetyczne?
No.
Nie trzeba naciskać spacji. Uwaga! Zaraz będzie.
Jak
Eee, widzicie, co tu się dzieje?
<laughs> Pewnie umrę i tak.
Boss.
We Francji zabroniona.
No ale co ci się dwa razy krew leje?
Wylewa sto osiemdziesiąt litrów
O nie! A to nie jest straszne jakby... Y, to ręka to troszkę tak jakby.
Sody wolno obejrzeć na dnie producenta.
O nie, to jest już troszkę takie... Uważaj, bo może zbierać energię.
Firma ma sześć takich silosów.
Dawaj, wal go! On tańczy. Tańczy makarenę.
W tym silosie znajduje się dwadzieścia tysięcy ziarna soi.
Co to jest? Jakaś skóra?
Drzewo.
Ile ton soi rocznie?
A.
sto tysięcy.
O, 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 nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 o Jezu.
C O dwa jest rocznie dwadzieścia sześć milionów dwieście tysięcy euro. Dlatego Raimondi nazywa soję złotem.
<laughs> Tańczy makarenę.
Jeszcze raz chyba.
Realizacyjnej różnych krajów Europy.
Nie przegrywaj, dasz radę. I masz dużo zdrowia.
Czy soja kupujących francuskie, włoskie
O nie.
Co to jest?
dziewięćdziesiąt sześć procent soi kupowanej przez firmę
No, ile on tego...
Ostatnio to jakoś siedem razy.
jest spławiana ogromnymi barkami.
Ile tych rur było, a teraz są...
Następnie jest wysyłana na cały świat.
One już do ciebie idą.
Mamy dane dotyczące eksportu soi.
Uważaj.
Blisko jedna trzecia z dziesięciu milionów ton sprzedawanych rocznie trafia do Europy, a sto
O kurde.
Teraz mi się nie udało.
do Francji.
Soja jest źródłem białka dla francuskiego drobiu i bydła. Czy przeczytam o tym na etykietach europejskiej żywności?
Ile on tego...
Hodowla wyselekcjonowane trzody chlewnej. Brakuje informacji o
Aż mi nie chce się patrzeć na taki horror.
Białko hodowane na proteinach roślinnych z soi. Nie wiemy, skąd ona pochodzi.
Tekstury mapy coś się lagują.
Zapytaliśmy przedstawicieli wielkich firm, czy zwierzęta, z których pochodzi ich mięso, są karmione europejską sojką. Nie otrzymaliśmy odpowiedzi od takich gigantów jak Leclerc, Auchan, McDonald's czy Billa. Inne firmy odpowiadają lakonicznie. Burger King. Soję stanowi od siedmiu do piętnastu procent karmy zwierząt wyselekcjonowanej przez firmę. Niewielka jej ilość pochodzi z farm Producent przetworów mlecznych nie dysponuje danymi. Lidl? Karma z soi jest złożona, nie możemy odpowiedzieć na to pytanie.
Co? Ja nie przeżyję tego, nie?
Intermarché? Nie udało nam się otrzymać informacji. Odpowiedzi pokazują, że sektor produkcji żywności przymyka oko na to, skąd pochodzi soja.
Pięć minut już to przechodzisz. No.
Widzisz?
Ale może następnym razem.
Take the dead... To take the dead, czy the dead take you? Take the dead to... Co? A, tak, weź zmarłych. Ale mi na początku dobrze szło.
Ciao.
Nie, jeśli
Ciao. Ciao. Ciao i koniec. Żegnam was. Polecam grę, nie reklamuję, ale polecam.